Na plecach mamy, ej! Nikt pleców nie pilnuje. Ała.
Bo ich wystrzelali, dlatego padli.
Standardowo, nikt nie pilnuje pleców. Dlatego nie ma tutaj ten. Standardowo plecy zawsze w dupę dostają.
Nie, bo oni zginęli, dlatego, wiesz?
Zapytałem się Daniela, staliśmy tam.
Tam gdzie was, tam gdzie was ściągnęli.
Typ biega do pomieszczenia, za każdym razem strzela na
Jak wejdziecie tylko,
No.
oślep, nieważne kurwa.
wejdziecie tylko za tej krótkiej ścianki, ja się ustawię tam we wnęce, będę wam krył lewą stronę.
Tu trzeba ich docisnąć, to oni przejdą dalej.
Nie no, żartuję, wiem, widzę.
No dalej, po, pomiędzy gdzieś musiałem być.
O kurwa.
Uważajcie na to, kurwa, tutaj.
Ej, e, ty jesteś Sebastian.
Nie, Sebastian jest tamten.
Idziemy w grupie?
Chodźcie.
Ja jestem leworęczny, że mogę obstawiać takie kurwa co
Dawaj pany, dawaj, dawaj. Tył, tył, dawaj tył.
Trzeba wchodzić od razu młotem, kurwa. Jeden załapał. Co jest?
Pójdź do, pójdź do pierwszego.
Oni z lewej z dużej hali schodzili. No. Ała, kurwa, Maciek do chuja łapna. Aha, hit. O.
Ten, który kurwa pierwszy raz jest z nami, kurwa, wypierdala cały typ, kurwa.
O.
To jest kurwa.
Łażą, wyłażą jak szczur, ale od Maćka dostałem. O. Mi właśnie Maciek zajebał.
Tu nie będzie nigdy zgrania, kurwa.
Do lewej, do lewej, tutaj trzeba przejść, bo tu gościu.
Do jakiej kurwa lewej szlaka?
Tu!
Jak nas z tyłu chodzą, no kurwa, zawsze jest problem, że nas z tyłu kurwa jebią.
No dobrze, no, no wchodzą. Wiem.
Z tyłu!
No.
Nie, ja nie dostaję z przodu, ja dostaję z tyłu.
No ja też z tyłu. A teraz dostałem, o, od niego, kurwa, w boczuś, kurwa. Znaczy w nogę, a potem w boczek jeszcze dostałem.
Uwaga, bo jak oni wypierdolą, to będą strzelać do nas tutaj.
No. Chodźcie, ten, Mateusz, chodź, plan trzeba zrobić, szybki wjazd, kurwa.
Jaki kurwa plan?
No.
Prawo na obiad, kurwa.
Ale oni tu mają respa pewnie i dlatego.
No, nie, oni mają tu respa. Wchodzą tędy.
Muszą osobno do, obchodzić nas, nie? Nie mogą tak wyjść, kurwa.
No. Oni wchodzą tędy, jak ich tam skleszczymy, to nie wyjdą, oni jeszcze na trzeciej hali są.
Dobra, którędy idziemy?
Tędy, ale tędy brzegiem, brzegiem, brzegiem. I od tamtej strony ich zajdziemy.
No chujnia, będę musiał sobie zmienić sprzęt.
O! Maciek, kurwa, boli!
Tarkował jak chuj.
Co boli?
No kurwa, nóżka boli, kurwa. To, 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 tędy.
Wcześniej byliśmy tam, byliśmy tam bardzo daleko z przodu, za winklem.
Aha.
Idę.
Jak tam u ciebie?
Jest czysto na razie, poruszają. Tam z przodu, po prawej. I później na daleko po lewej tam byli.
Tu był gościu się czaił wcześniej. To w pokojach, uważaj na plecy.
Tak, tak, dokładnie, tam na tył.
Gdzie wy jesteście? Lewy narożnik drugiej, pierwszej hali dawajcie.
Tu mogą być na tył. Daleko czysto. Tam mamy dwóch na daleko, a tu są nasi. Tam są nasi z przodu.
Mateusz, Mateusz, z przodu jesteś?
Tak, z przodu są.
Bo tej trzeciej hali to ja w ogóle nie znam.
No. Ja tu nic nie znam.
Uważaj, tu jest jeden.
Aha.
Prawej. Gdzie wy jesteście? Radio, kontakt.
Plecy właśnie nie wiem, mi się wydawało, że tam jest czysto, bo to z tamtej strony przyszli. No, z tamtej weszli, no.
Ta trzecia hala by się przydało.
Pilnujcie pleców. A. Nie, nie. Polsce and Netherlands. Kontakt, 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 kontakt. Cofnął, cofnął. Cofnął, uważaj na swojego. Nie, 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 nie strzelaj się, niech wyjdzie, niech wyjdzie, niech wyjdzie. Puść go spokojnie, wpuśćcie go. Niech wejdzie, niech wejdzie. Ja tu pleców nie mam pilnowanych. Dobra, wy tu pilnujecie. Spokojnie, macie, kurwa. Tu idzie od prawej strony.
Ja pierdolę.
Z hapsem jest. Hit, ale dostał.
Dostał ode mnie.
Lejcie go, kurwa, ile wlezie. Uff.
Dostał, dostał, tu dostał.
Trzeba ich tutaj przy respie docisnąć, kurwa, i chuju, nie wejdą. Tu jest pusto. Na trzecią halę trzeba byłoby pójść zobaczyć. Trzecia hala i oni tutaj w większości teraz są, tu. Oni teraz w większości są na lewej stronie tutaj, na tej stronie poszli. Tak. Tu jest, tu jest ciasno, ciemno i ten. I oni są tu w większości, tu są. Uwaga, bo idzie tutaj gościu. Będzie strzelał. Nie, ci, ci ten no, są schodzą, ale tu w środku jest. Rechkant, rechkant. Co, bolą ręce?
Jestem za tobą.
Tu było czysto.
No wiem, właśnie tam daleko było tu.
Dawajcie tędy, tędy chodźcie. Lewa hala, w ogóle ktoś w ogóle był na tej lewej? Byliście tam? Bo tu wszystko jest zamknięte na, na, tamtej, na tamtej stronie. No nie wierzę, że nie dostał, kurwa. No, ale on dostał po ścianie, uważajcie na środku! Na środku, na przejściu na lewej stronie jest, od respa o nich. Przy drzwiach jest jeden!
Ja dostałem rykoszetem chyba, ale...
Ale rykoszety się nie liczą.
Co? Ale nie jestem pewny.
Rykoszety... Oni tu są wyciągnięci. Oni są na drugiej, na tym, na pierwszej hali. Większość jest tu na, na, na lewej stronie na rogu. Są zablokowani. Tak. Tylko gorzej jak przejdą nam przez respa tą stroną i tu wejdą w respa.
Ale tu panu tu pilnują z tamtej strony.
Seba plecy! Seba! Seba!